Czyli co, to już jest jednak ten moment, że faktycznie o tych studiach zaczynasz myśleć poważnie.
Tak, powoli tak, bo, bo to jest, y, tak jak mówiłam, ja nigdy nie dyskredytowałam studiów, tylko mm, przez to, że dużo pracowałam, to musiałam z nich zrezygnować, ale z tego, co słyszałam, to na pierwszym roku studiów znieśli em, e, te, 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 ten, ten brak możliwości pracy, więc y, teraz jeszcze bardziej mnie zachęcili.
Czyli co, zdecydowanie studia aktorskie.
Raczej tak, jeżeli studia jakiekolwiek, to właśnie aktorskie, no bo nie widzę się w żadnym innym zawodzie, a robienie studiów dla studiów jest mi niepotrzebne. Myślałam kiedyś, żeby może po prostu pójść na jakieś zaoczne z studia, nie wiem, z psychologii, czy w ogóle y, kulturoznawstwa, bo to jest y, przydatne po prostu dla każdego człowieka i, i mogłoby mnie to jakoś rozwinąć. No ale tak jak mówię, czasu, czasu nie ma na razie.
To trzymamy w takim razie kciuki i za karierę, i za studia, i za wszystko, o czym marzysz. Dziękuję Ci za rozmowę.
Dziękuję.